Patrzcie, jaki fajny rybon! Ho, ho, ho! I ma takie światło! No to co? Pojeździmy sobie na nim! No pewnie! Jak ja szybko się teraz poruszam po planszy! Juhu! Kochani! O, a teraz sobie będę biegać! Biegać! Na tym Pegazie! Ho, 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 ho! Czemu ja nie frunę? Przecież on ma skrzydła! O, a sobie tak spaceruję po drodze! <laughs> Ha, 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 ha. Kochani, rewelacja! No! Ho, ho. I co? Wybieramy sobie pierwszego zwierzaka. Dzień dobry, ty jesteś kotem? Serio? Ho, ho, ho. Jej, i mamy strzałkę. Mm, musimy, musimy do jakiegoś pachołka dobiec, zdaje się, je, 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 tylko jeden świat na razie. Jaka szkoda, jaka szkoda, no to co, podążamy za tą strzałką. O tak, zdecydowanie, moi drodzy. Hmm, rozejrzyjmy się, je, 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 fajnie tutaj jest. O, tamten został rozwalony, teraz nasza kolej. No kocie, dajesz radę, dajesz radę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, idzie powoli, juhu, zdobył doświadczenie. Hmm, bardzo fajnie. No to teraz to. No dalej, no dalej, kocie. O, szybko, szybko, szybko. Dalej, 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 dalej. Trochę przyspieszyłam grę. Je, je, je. I mamy zaś strzałkę. Wybieramy nowe jajucho. O, ciekawe co będzie. Ho, ho, ho. Jej, jakiś niedźwiedź. Hmm, niezwykły. To mi się podoba. O, i mamy oba zwierzaki. Kto to taki? To zwierzaki, tak. Czy teraz lepiej będzie nam się rozwalać tego pachołka? O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ej, a czemu ty, kocie, nic nie robisz? Aha, bo trzeba dwa razy kliknąć. No właśnie. O! Wow, i mamy kryształy. Jeszcze tego sobie pokonamy. No nie pokonamy, bo to jest taki pachołek treningowy. I będę cię mieć zaraz z głowy. Jeszcze trochę. Jej, ile kryształów, to mi się podoba. O, co to takiego? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale mamy achievementy. No pewnie. Dwa do zatwierdzenia. Tak, kolekcjonujemy i się niczym nie przejmujemy, moi drodzy. Tak, moi drodzy, i co tym razem? O, możemy sobie ich użyć, to mi się podoba. Ho, ho, ho. Magiczna mikstura. O, na trzydzieści minut mamy boosta do gemów i jeszcze jest taka fajna mikstura. O, która leveluje naszego zwierzaka na trzydzieści minut, a tu możemy zmienić jego imię. No, rewelacja, rewelacja. To co, użyjemy sobie? No pewnie, już. Ha, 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 ha. I będzie wielki wóz. Tę też użyjemy, no. Ho, ho, ho. Wow, kochani. Kolejne jajucho, trochę sobie zarobiłam na nie. I co będzie na śniadanie? O, jakiś wilk niezwykły.
No to co? Hmm, teraz mamy trzy zwierzaki. Klikamy trzy razy na tego pachołka treningowego. Patrzcie, jak teraz szybko leci. Cieszą się wszyscy atleci. Szósty poziomas miał nasz kiciuch. Juhu, to mi się podoba. Co my tutaj mamy? O, takiego miniona. O nie, o nie, o nie, co tu dzieje się? Patrzcie tylko. O, fajnie, udało się, udało. Już myślałam, że nie pójdzie tak lekko. Jeszcze tego, jeszcze tego, koleżanko i kolego. Hmm, żyćka tracimy, ale się nie boimy. O nie, widzieliście to? Nie, pomocy, pomocy! Dwa zwierzaki wyeliminowane i trzeci. Dobra, odradzamy się. Tu jest taka specjalna strefa, haha, uleczania naszych pupili. Jej, jak fajnie! Oczywiście, że kupuję. I co? Wow, rzadki guziec? <laughs> Dzik to był, ale się zmył. I mamy kolejne zwierzaki. Tak, otwieramy, otwieramy i już na nic nie czekamy. No, proszę bardzo. Ho, ho, ho. Tak, rozwalamy cię, je, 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 nie było tak źle. To mi się podoba. O, i kolejne jajucho. No, co mamy? Królika? Hmm, zwykłego królika. O, a to co? Nie widzę, co to jest. <laughs> Chyba się trochę tekstura zepsuła. Jaki epicki kozioł! O, tak jest, tak jest, kochani. I zaś niedźwiedź. Chciałabym teraz sobie tego kozła dać do naszej ekipy. Juhu, on jest bardzo silny. O, a tutaj mamy różne fajne rzeczy, na przykład kolekcję zwierzaków. O, czekajcie, kozioł coś potrafi, jakieś pasywy tutaj ma i umiejętności? Jeszcze żadnych. O, okej, okej. I co tu jeszcze mamy? Jej, no pewnie. Tego miniona, który strzeże świątyni. O, jak fajnie! Nasze zwierzaki są coraz silniejsze i mamy strzałkę. O, otwieramy, otwieramy to przejście. No pewnie, wchodzimy sobie tam. Ram, pam, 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 pam. Wow, jaka muzyka sobie tu fika. Haha, monumentalna. O, jestem w nowym świecie. I sobie przeglądamy i mamy jeden achievementas, jak fajnie. To mi się podoba, to mi się podoba, co za ekstra przygoda. No na razie nic więcej, kochani. O, mamy tę miksturę. Juhu! I co? Uzdrawia ona zwierzaki. To mi się podoba. Na trzydzieści minut, jak ekstra. Co my tu mamy? O, jakaś rosiczka? Coś w tym stylu. <laughs> Ha, ha, ha. No, już prawie pokonana. No właśnie, no właśnie. Juhu, zbieramy wszystko, co wyrzuci. Tak, moi drodzy. O, widzieliście to? Ta jest dopiero złowroga i niech nie boli cię noga. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę, dasz radę, zwierzaku, ty i tamty. O, jak To mi się podoba! Wow! Mmm, zakupimy sobie nowe jajucha. Tak jest, kochani! Ej, je, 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 co tu dzieje się? Epicki Pegas? O, tak, koń ze skrzydłami i inne zwierzaki witają się z nami, takie zwykłe, nic specjalnego. Ho, ho, ho. Jeszcze trochę, ej, co to było? Juhu, wow, jeszcze, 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 ja chcę kolejne dreszcze. No właśnie, o, otwieramy te jajucha, taka tutaj zawierucha. Wow, i co teraz? Ciebie, ciebie dodajemy do drużyny. O, mamy teraz silne zwierzaki i nową roślinę. Jej, taki dzwon czerwony. Ho, ho. Będzie zaraz załatwiony? No pewnie, udało się, je, je, je. I uleczamy nasze zwierzaki. O, mały grzybek. Ha, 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 grzybek dzidzia. <laughs> Ale wcale nie jest taki łatwy, moi drodzy. Trochę trzeba się wysilić. Tak jest, jak fajnie, jak fajnie. I co? Hmm, świat grzybowy. Widzieliście to? Jak tu jest ciekawie. O, wybieramy sobie jakiegoś grzyba do pokonania. Może tego największego, koleżanko i kolego. Tak jest, zwierzaki moje, do dzieła, do dzieła, by robota nie stanęła. O, on ma nawet jakieś ręce, ten grzyb. Je, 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 czy uda mi się pokonać cię? Miejmy nadzieję. I co? Hej, że ho, pokonany! I zbieramy, bonusy zbieramy, jak fajnie. Hmm, otwieramy, otwieramy. Wow, kolejne drzwi do nowego świata! Wow, tak mi się strasznie to podoba. Gdzie my tym razem będziemy? Zaraz się okaże. Pod wodą chyba jesteśmy. Tak, moi drodzy. Co to takiego? Małża jakaś. No to co? Pokonamy cię. Je, je, je. Może nie będzie wcale tak źle. I takie kryształy wypadają. Niebieskie. I mamy homara. Ha, ha, ha. On ma takie bardzo złowrogie szczypce. O, ale sobie chyba poradzimy. Nie rób takiej kwaśnej miny. Jajucha! I cóż my tu mamy? Rekina na przykład. I krabona. Sprawa będzie zakończona. I mamy meduzę! Jak fajnie! Kolejny jajucho otwieramy. Epicka ryba! Jak fajnie! Na pewno nam się przyda! O, a te kolejne? Nic ciekawego. Póki co, póki co. No, ale próbujemy dalej, bo się gra doskonale. No, niestety, moi kochani, co teraz, co teraz? Obejrzyjmy nasze zwierzaki. O, ciebie zatrudnimy, moja droga rybo, ale kogoś musimy zwolnić najpierw. Może ciebie, może ciebie. O, i teraz dołączasz do mnie. Tak jest, jak fajnie. Ale mamy jeszcze trochę zarobionej kasy i otwieramy następne.
I jeszcze trochę, jeszcze trochę, na razie nic ciekawego. O, proszę was, proszę was, by nauka nie poszła w las. Nie, no nie, co tu dzieje? O, jaki fajny rybon, rzadki! Widzieliście to? Na pewno nam się przyda. I kolejny taki, powiedziały zwierzaki. Tak, moi drodzy, trochę tekstury są popsute, ale któż by się tym przejmował? Tak, moi drodzy, i co? Jeszcze raz, jeszcze raz. Tym razem zatrudnię te dwa. Hmm, to są wielorybki małe? <laughs> Do walki doskonałe. O, czekajcie, kogo tutaj zwolnimy? Ciebie i może ciebie, żabo, za chwilę. Czekajcie. O, właśnie w ten sposób. Do widzenia, Pegazie. O, nie żyj do nas w urazie. I ciebie też, żabonie. O, i pora na was, moje drogie rybony. <laughs> Fajnie wyglądacie i macie mnóstwo żyćka. Zdecydowanie to jest bardzo, bardzo ważne na tym etapie gry. Je, je, je. Tak, zatrudniły się. I achievementasy dla naszej BlueJane'asy. Jej, ciastko dla zwierzaka. To rzecz nie byle jaka. O, wybieramy je, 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 je i zwierzaka następnie. Hmm, kogo wybieramy? Tego epickiego, oczywiście, oczywiście. No, select. O, jak fajnie, jak fajnie, plus jeden do poziomasa. Cieszę się BlueJane'asa. O, cześć mój drogi, patrzcie, jak już sobie go super rozwinęłam na maksa. O, tak, trzysta dziesięć obrażeń i tysiąc siedemset żyćka. Wow, to nie byle co, czeka na was samo zło. I was wielorybki też sobie trochę porozwijałam. Dajecie dużo obrażeń i macie tysiąc trzysta życia. Jej, jak fajnie. No, miej się na baczności, wstrętny homarze. O, jak szybko go pokonały. To mi się podoba, to mi się podoba, co za ekstra przygoda. Teraz ciebie. Jak ty dużo masz życia! Tylko nie to. Czy damy sobie radę? Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. O, udało się. Je, je, je. Nie było wcale tak źle. Teraz sobie tutaj podążam i są takie dziwne, moi drodzy, syreny. <laughs> Pan Syrena. No właśnie, to żadna ściema. Ej, on czymś czaruje. O nie, i życie nam psuje. Tylko nie to, jeszcze trochę. O nie, jestem pokonana. O, na szczęście możemy się szybko uleczyć, bo blisko jest kapliczka uzdrawiająca. Juhu, to mi się podoba, jak fajnie, jak fajnie. No, leczycie się, je, je, je. Wybieramy teraz innego pana, syrenę, tego z trójzębem. O, on jest łatwiejszy do pokonania, chociaż ma sporo żyćka, zdecydowanie. Ale patrzcie tylko, nasze rybony sobie radzą bez problemu. Jak fajnie, jak fajnie. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. O, odnowił się. Je, je, je. Chcę trochę podleczyć nasze zwierzaki. Gdzie wy jesteście? A, tam były, ale się zmyły. I jeszcze raz, patrzcie, jak tutaj się farmi. Rewelacyjnie. Tak, rozwalamy cię.
Je, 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 ale fajna przygoda, a mi ciebie szkoda. Jest i kryształ pełny wody, takie mamy tu przygody. I do nowego świata, <laughs> haha, się przedostanę. Tak jest, kochani. Gdzie my będziemy tym razem? Zaraz się okaże. O, czekajcie. Jaki świat wulkanowy, piekło, prawdziwe. <laughs> Ho, ho, ho. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.